Witam wszystkich, szczęść Boże. W ramach tego naszego cyklu mini wykładów chciałem też zwrócić uwagę na kontekst rodziny, ale z takiego punktu widzenia liturgisty. No bo pamiętajmy, że ten ogłoszony przez papieża rok rodziny, który jeszcze potrwa aż do czerwca, no to jest taka inicjatywa, która miała przede wszystkim i ma ciągle jeszcze zwrócić naszą uwagę na pewne aspekty w życiu rodziny, które może gdzieś już nam uleciały. A trzeba pamiętać, że między innymi na rodziny trzeba patrzeć jako na kościół domowy. Właśnie po Soborze Watykańskim drugim na nowo odświeżono patrzenie na kościół domowy. My pamiętajmy, że w momencie, kiedy jesteśmy ochrzczeni, już na, także wtedy, kiedy jesteśmy ochrzczeni jako małe dzieci, nie mamy tego jeszcze wtedy świadomości, ale warto potem jakoś tam tę lukę nadrobić. Tam po chrzcie jest jeden z obrzędów wyjaśniających, to jest namaszczenie krzyżmem, gdzie jest wyraźnie mowa o tym, że jesteśmy przez ten obrzęd, przez chrzest sam włączeni w potrójną misję Chrystusa, kapłańską, królewską i prorocką. Kapłańską. Co to znaczy? Ja widzę zdziwienie na twarzach studentów, kiedy mówię, że każdy ojciec, każda matka jest dla swojej rodziny w pierwszym rzędzie takim kapłanem w tym kościele domowym, kapłanem, kapłanką. To kto, nie ksiądz, ale właśnie rodzice uczą swoich dzieci najpierw modlitwy, dają im przykład tego, że się spotykają przy stole przed posiłkiem i się modlą, dziękując za to, że mają co jeść, jednocześnie pamiętając o tych, którzy głodują na świecie. To są takie elementy, no, pedagogiczne, które, które dziecko w sposób taki naturalny odbiera z biegiem tych lat niemowlęcych, a potem dziecięcych. Po to, żeby między innymi się też ukształtować w tej szkole domowej, w tym kościele domowym do tego, żeby swoją religijność praktykować. A gdzie ją można praktykować i kiedy? No, choćby na przykład przez cały rok liturgiczny, który nam daje szereg okazji do tego, żeby właśnie w tym kościele domowym doszły do głosu te uroczystości. One mają święta oczywiście, czy okresy całe, one mają oczywiście swoje miejsce w kościele, tym parafialnym, do którego chodzimy. No, z, czas, z powodu pandemii różnie to bywa. Natomiast na pewno pandemia nie jest w stanie nam zaburzyć tego rytmu roku liturgicznego, który się dzieje, może się dziać w domu, w mieszkaniu.
Tutaj warto ciągle pielęgnować taką piękną, starą tradycję. Ja ją pamiętam z dzieciństwa, między innymi myślę, że wielu tutaj się pod tym też podpisze, polegającą na tym, że właśnie w koście-, w domu jest takie miejsce wydzielone, czy stół, czy kącik, czy jakaś, jakiś mebel specjalnie do tego ustawiony, który jest tym ołtarzem domowym dosłownie, gdzie jest miejsce i na krzyż, i na świecę, i także na figurę Matki Bożej, czy na obraz Matki Bożej, gdzie jest miejsce, gdzie zawsze jest położona, położone Pismo Święte, do którego można w każdej chwili sięgnąć i, i przeczytać od, fragment. To są takie miejsca, gdzie też oczywiście może być zmieniana dekoracja świąteczna czy okresowa. Takim, takim szczególnym symbolem Adwentu, który przeżywamy, no choćby jest wieniec adwentowy i tutaj, gdzie jak gdzie, ale na Śląsku bardzo wcześnie ten, ta, ta tradycja się pojawiła. W latach osiemdziesiątych, kiedy <laughs> byłem na K U L-u, tam okazało się, że w kościołach nawet nie było wieńca adwentowego, a u nas w domach są te wieńce i łatwo przy takim symbolu, który też jest oczywiście widoczny w kościele, no, zapalać te kolejne świece, pod-, podkreślając, że czas płynie, już mamy kolejną niedzielę adwentową i niebawem będzie czwarta świeca zapalona i będzie już uroczystość Narodzenia Pańskiego. Wtedy przy takiej, my jesteśmy, pamiętajmy, istotami, które bazują na symbolach. Jeżeli my nie będziemy dbali o takie symbole, o taką symbolikę właśnie także świąteczną, to troszeczkę stracimy. Oczywiście myślę, że nie trzeba tłumaczyć, ale zbliżające się uroczystości związane z Narodzeniem Pańskim, one pokazują, jak istotną, jak się wpisała pięknie choinka. Nie tylko ta w, w, w galeriach handlowych, ale właśnie ta, która w naszym domu się pojawia, którą się przystraja i to takim specyficznym właśnie rodzinnym charakterze, a po to wszystko, żeby potem pod nią znalazły się prezenty, żeby ona nam przypomniała, że niestety dramat ludzi się zaczął przy drzewie rajskim, ale zostaliśmy zbawieni na drzewie krzyża. Tutaj oczywiście możemy potem dalej rozwijać ten, ten, ten cały, cały kontekst prezentowy i wieczerzy wigilijnej. Widzimy więc, że choćby tylko teraz w tym nam bliskim już okresie, no, ten rok rodziny powinien być czasem, kiedy naprawdę troszeczkę bardziej docenimy ten klimat, który stwarzamy przy okazji świętowania. Człowiek jest istotą świętującą, a to świętowanie przebiega i w kościele, ale też przede wszystkim właśnie w domu rodzinnym. Oczywiście nie możemy nigdy tego naszego świętowania pozbawić tego elementu paschalnego, podkreślając, że właśnie Chrystus nas nie tylko zbawił swoim narodzeniem, ale przede wszystkim zbawił nas swoją męką, śmiercią i, i, i zmartwychwstaniem. I dlatego właśnie ten Chrystus zmartwychwstały jest taki ważny. Będzie w Wielkanoc, może jeszcze jakieś będą nagrywane tutaj te mini wykłady, będzie okazja, by jeszcze o tym szczegółowo coś powiedzieć, ale na pewno tutaj chciałbym zwrócić uwagę na to, czy w naszych domach, w naszych kościołach domowych jest miejsce na krzyż.
A mówię to z takiego doświadczenia, kiedy jeszcze byłem parę lat temu tutaj króciutko proboszczem na Półwsi w Opolu i chodziłem po kolędzie po nowych osiedlach, domach, prosili o pobłogosławienie właśnie domu, tego domu, który ma, ma być tym kościołem domowym i niestety tam się często zdarzało, że jeszcze nie było nawet krzyża na ścianie. Dbajmy o to, żeby w naszych domach, w naszych rodzinach nie tylko ten klimat kościoła domowego był w naszych umysłach, ale przede wszystkim także w naszym postępowaniu i w naszym akcentowaniu, że w naszym domu jest miejsce dla Pana Boga.